Rated M for mature.
Siemaneczko, przy mikrofonie Gibus keen! A w dzisiejszym filmie zajmiemy się klasą, a raczej podklasą, która doprowadza wszystkich do białej gorączki. Podklasą, która się przyczynia do największej liczby rage quitów na serwerach. Podklasą, która jest przez wszystkich znienawidzona i wyszydzana. Głównie przez skuteczność i efektywność przy jednoczesnym braku skilla. Tak więc, panie i panowie, dzisiaj zajmiemy się sniperem, a raczej bodyshoterem. Także przechodzimy do intra. No, to zajmijmy się omówieniem tej pięknej podklasy. Body shooter, jak sama nazwa wskazuje, jest to snajper, który strzela tylko i wyłącznie body, a nigdy nie strzela headów. Ale to nigdy, pod żadnym pozorem. Dla niego strzelenie komuś heada to jest największa kompromitacja i wręcz hańba dla jego reputacji. Czemu tak powinien robić? Dlatego, że sama gra cię o to prosi. Po co utrudniać sobie życie i celować w głowę, jak w wielu przypadkach strzał w ciało działa równie efektywnie? Wystarczy go tylko odpowiednio naładować, a trwa to bardzo krótko, co doprowadza do tego, że robienie tak zwanych body shotów ma często o wiele większy sens. Niestety, nie ma tak dobrze i ta podklasa musi mieć jakieś wady, a raczej wadę, ściślej mówiąc. Otóż, skoro strzelamy tylko body shoty, to nie możemy liczyć na tak wysokie obrażenia jak chociażby przy strzale w głowę. Podam wam przykład. Jak weźmiesz zwykłą snajperkę, to przy strzale w ciało zadasz od 50 do 150 HP. Natomiast przy strzale w głowę twój wróg może otrzymać od 150 do 450 punktów obrażeń. Robi to różnicę, prawda? Jednak muszę was uspokoić tym, że nie ma to jakiegoś dużego wpływu na grę, ponieważ zadawane obrażenia w body też są całkiem spore. Naładowany w pełni strzał wystarczy, żeby od razu zdjąć lekkie klasy, a zwłaszcza medyków. Ale spokojnie, do gnębienia medyka jeszcze sobie przejdziemy. Na sam początek powiemy sobie o tym, jakie bronie dają nam największe korzyści przy robieniu bodyshotów. Ogólnie nie chcę wywoływać jakiegoś konfliktu, mówiąc, że jedna broń jest lepsza, a druga gorsza, ponieważ są już od tego profesjonaliści, którzy znają się na broniach o wiele lepiej ode mnie.
Przejdźmy na drugi slot scouta. Jedyna słaba broń tutaj to poręczny pistolet Pretty Boya.
Zaproponuję wam jedynie moją sugestię, a jeżeli skorzystacie z niej czy nie, to już zależy od was. Także moja propozycja to wybór między dwoma broniami, czyli między synedyjskim usypiaczem a machiną. Czemu je wybrałem? Bo uważam, że są one stworzone do walenia body. Zwłaszcza ta pierwsza. Dosłownie, inaczej grać się synedyjskim po prostu nie da. Ale w zamian dostajemy plus 25% tempa ładowania siły strzału, a dla body shootera jest to bardzo cenny atut. Dzięki temu strzał ładuje się w zaledwie 3 sekundy. Poza tym nie można też przejść obojętnie o drugim najważniejszym atucie tej broni. Oczywiście mam na myśli tutaj efekt Sequonda, który nakłada się na poszczególnych przeciwników i działa od 2 do 5 sekund, w zależności od stopnia naładowania. Fajnie to się sprawdza, jak jednym strzałem nie zabiliśmy wroga i chcemy go dobić drugim, a przez to, że jest oblany moczem, mamy większą pewność na to, że zostanie zabity. Chociaż czasami mi się wydaje, że wrogowie specjalnie chcą dostać body, żeby tylko otrzymać efekt Sequonda. Jednak bardziej kocham tą broń za to, że ona najbardziej wkurza wrogów, bo jak dostaną body i przeżyją, to nie dość, że będą musieli się specjalnie cofnąć po apteczkę, to jeszcze będą mieli wspomnianą wcześniej wilgotną niespodziankę. W ogóle granie tą bronią jest strasznie satysfakcjonujące, zwłaszcza kiedy ktoś cię osądzi o to, że masz haksy grając jako body shooter.
Ja idę się kąpać w lawie.
No jakie chamstwo, kurde!
Nieważne, co ja zrobiłem.
No i co tauntujesz, śmieciu?
No, spaj!
Nie. Ten coś ma, kurde.
Dobra, przejdźmy sobie teraz do machiny, drugiej broni, która została przeze mnie nominowana. No i ma tylko jedną pozytywną statystykę, która wydaje się na pierwszy rzut oka słaba i nieistotna. Ale spokojnie, to są tylko pozory. A więc, po pełnym naładowaniu mamy plus 15% zadawanych obrażeń na strzał i po pełnym naładowaniu pociski penetrują wrogów. Także zamiast zadawanych 150 obrażeń zadajemy aż 173 obrażenia. Świetnie się to sprawdza w zabiciu trochę mocniejszych klas, jak na przykład Pyro czy Demoman, którzy mają 175 obrażeń. Co prawda, jak mają całe zdrowie, to po pierwszym strzale ich nie zabijemy, ale przynajmniej sprawi to, że zabierzemy im o wiele więcej zdrowia niż z jakiejkolwiek innej broni. Zresztą wydaje mi się, że przez głośny dźwięk i smugę tej snajperki zabity wrogi gracz jest tak samo wkurzony, jakbyśmy go zabili przy użyciu synedyjskiego. Zwłaszcza kiedy zabijemy go przez penetrację. Wtedy oprócz dźwięku tej snajperki usłyszymy również brawa ze wszystkich stron, ponieważ został zgwałcony w perfekcyjny sposób.
No to teraz powiemy sobie o reputacji body shooterów. Główne zarzuty, jakie są kierowane w ich stronę, to wyzywanie przez brak skilla i są nazywani body noobami. Lecz musimy się zastanowić, czy wyzywanie ich za taką grę faktycznie ma sens. Przecież body shooterzy nie robią niczego złego, grając w taki sposób, ponieważ tylko i wyłącznie grają kartami, jakie rozdał im los, a wyzywanie ich tylko z powodu tego, że nie strzelają headów, jest moim zdaniem nie na miejscu. Przejdźmy sobie teraz do tego, jakie klasy powinniśmy zabijać jako body shooter. I szczerze, można zabijać wszystkie klasy, ale moim zdaniem powinniście się skupiać na dwóch klasach. Chodzi oczywiście o medyków i przeciwnych snajperów. Wrogich snajperów z racji tego, że musisz im udowodnić, że granie body shooterem ma o wiele większy sens życia niż rola zwykłego snajpera. Inaczej się dzieje, kiedy stajesz do walki z drugim body shooterem. Wtedy to właśnie gra zmienia się w tryb 1 na 1 i sprawdzacie, który z was jest lepszy. Aha, i pamiętajcie, że nie musimy zawsze zabijać i tauntować naszych wrogów tylko po to, żeby ich wkurzyć, ponieważ zawsze ktoś to może zrobić za nas.
Hello, darkness, my old friend.
Omówmy sobie teraz gnębienie medyka body shooterem, a jest to bardzo proste. Po prostu ich lokalizujemy i likwidujemy strzałem w kolano. Strzela się do nich tym fajniej, że medycy, choć nie są najmądrzejsi, trzeba im oddać to, że mają nie najgorszy movement i całkiem nieźle chowają się za osłonami, co powoduje o wiele lepszą satysfakcję z zabicia ich. Tym bardziej jeśli chodzi o medyków, powinniśmy wyrazić maksimum skupienia, nawet za cenę życia. No dobra, musimy kończyć, bo czas antenowy mi się kończy. Zgodnie z tradycją, jeżeli filmik Ci się podobał, to zostaw lajka oraz suba. Ja już Ci nie zabieram cennego czasu, więc do zobaczenia wkrótce.